Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2015, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 10. Funkcja liniowa f określana wzorem f od x równe 2x plus b ma takie samo miejsce zerowe, jakie ma funkcja liniowa g od x równe minus 3x plus 4. Należy określić wartość parametru b i wybrać odpowiedź spośród czterech możliwości podanych w treści zadania. Zacznijmy od tego, że miejsce zerowe to taka wartość argumentu, oznaczanego zwykle jako x, dla którego funkcja przyjmuje wartość 0. Szukany parametr b w pierwszej funkcji, funkcji f, obliczymy, jeżeli będziemy wiedzieć, dla jakiego x ta funkcja przyjmuje wartość 0. W treści zadania podano, że funkcja f ma takie same miejsce zerowe jak druga funkcja g. Obliczmy więc miejsce zerowe funkcji g. Miejsce zerowe funkcji g znajdziemy, przyrównując jej równanie do zera. Mamy więc minus 3x plus 4 równe 0. Obliczamy stąd x. Najpierw odejmujemy 4 od obydwu stron równania, a następnie obydwie strony równania dzielimy przez minus 3. Otrzymujemy x równe 4 trzecie i to jest właśnie nasze miejsce zerowe. Ponieważ wiemy, że dla tej wartości x funkcja f przyjmuje wartość 0, to wystarczy teraz podstawić x równe 4 trzecie do równania funkcji f i całość przyrównać do zera. Otrzymujemy drugie równanie w postaci 2 razy 4 trzecie plus b równe 0. Zostawiamy b po lewej stronie równania, a wszystkie pozostałe wyrażenia przenosimy na prawą stronę. Okazuje się, że b jest równe minus 8 trzecich. Pasuje to do odpowiedzi C z treści zadania.